Ten podatek, tak jak powiedziałem, ten krok idzie w tym kierunku i co się obecnie przygotowuje i obyśmy nie mieli w Polsce rządów Donalda Tuska już jak najszybciej, bo on będzie chciał się na to godzić, bo te środki planuje się, żeby je przenieść do budżetu Unii Europejskiej. A zatem będziemy okradani, bo płacimy podatki. Zasada podatków w ogóle jest taka, że dana wspólnota, wspólnota narodowa, państwo, prawda, my w, w ramach optymalnych rozwiązań dotyczących naszych szkół, służby zdrowia i tak dalej, podejmujemy decyzje o składkach, tak? To są podatki. I w ramach tego rozwiązujemy najlepiej jak możemy własne problemy. I przykładem na przykład, takim przykładem tego uniformistycznego podejścia również do transformacji energetycznej jest to, że w Polsce jest inny klimat niż na Sycylii, niż na, na Malcie. W traktatach z, Bruk- z Lizbony jest zapisane w ten sposób, że każdy kraj ma autonomię w kształtowaniu swojego miksu energetycznego. Ten traktat w tej chwili po prostu łamie się te traktaty. To oznacza, że my w, m, powinniśmy tak kształtować, jak to robią na przykład Amerykanie, żeby nie tracić, a się rozwijać. I oczywiście to jest niejako wszystko, wszystko gwałcone. A w dwa tysiące trzydziestym, panie redaktorze, dodatkowo każde gospodarstwo domowe średnio płaciłoby około tysiąc sześćset złotych za samo, samą energię, żeby móc funkcjonować właśnie w domu. To będzie rodziło ubóstwo energetyczne.